Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam ci, powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chciałbym, abyśmy się pochylili na początku nad słowem, które usłyszeliśmy dzisiaj, żeby ono tak nie przeleciało przez nas jak woda przez sito. Więc słyszymy dzisiaj o nawróceniu sercem. Rozdzierajcie wasze serca, a nie szaty. Po to, aby Bóg zlitował się nad nami. Myślę, że dużo jest takich powodów, przez które mamy powód, żeby wołać Pana Boga, żeby się nad nami zlitował. Żyjemy w takim czasie przedziwnym. W jednym dniu naród polski jest podzielony, czy kłóci się o różne rzeczy, a widzimy, jak teraz dużo dobra dzieje się przez tą solidarność z tymi, którzy potrzebują pomocy. Widzimy, jak bardzo ważne jest, żebyśmy wołali, dzisiaj jesteśmy wezwani do tego przez papieża, przez episkopat, żebyśmy wołali o Pana, Pana Boga, o to, by się zmiłował nad nami. Do tego, abyśmy doświadczyli takiej mocy, modlitwy, pokuty, postu. Nie tylko w takim wymiarze osobistym, że każdy z nas ma swoje jakieś grzechy, wady, robimy sobie jakieś postanowienia na czas Wielkiego Postu, ale chodzi o sprawę znacznie większą. Chodzi o to, żebyśmy byli ludem Bożym, żebyśmy byli wierni Panu Bogu, żebyśmy jednoznacznie stali po stronie Chrystusa, przyznawali się do tego, że jesteśmy chrześcijanami przez całą naszą postawę naszego życia. I wiemy, że ta modlitwa proroka Joela, i jak czytamy Biblię, że taka modlitwa przebłagania upraszała cuda, różnych, różne zmiany. Jest taka historia dosyć mało znana, związana z ojcem Pio, jeszcze jedną mistyczką, nie wiem, czy to jest znane, ale w czasie po drugiej wojnie światowej we Włoszech groził taki przewrót, mianowicie do władzy tam mieli dojść komuniści. I było wiadomo, że jak dojdą komuniści do władzy, to wtedy będzie rzeź kleru. Tak było parę lat wcześniej. Państwo pamiętają może wojnę w Hiszpanii, domową w Hiszpanii, gdzie wybito kilka tysięcy księży, sióstr zakonnych. I wszyscy zakonnicy w zakonie tam właśnie w tym klasztorze ojca Pio mówili, czy też ucieka, bo oni zamierzali uciekać, bo za chwilę będą te wybory. A ojciec Pio spokojnie mówi, że, że on się nigdzie nie wybiera. I tak właściwie ta historia pokazuje, że modlitwa właśnie tego człowieka, wiemy, że to wielki święty, chociaż wady miał straszne i był trudnym człowiekiem. I jeszcze właśnie taka jedna mistyczka, i nie pamiętam, jak ona się nazywa, ich modlitwa zatrzymała, to było takie, to było niesamowite, niezwykłe, że właśnie modlitwa tych dwojga ludzi, wiemy, że to święci ludzie, właśnie sprawiła, że te wybory komuniści przegrali.
I to było zaskoczenie dla wszystkich. I myślę, że to jest dla nas takie wezwanie, abyśmy właśnie to, co Bóg mówi, żebyśmy wołali do Pana Boga, żeby zmiłował się nad nami. Możemy się modlić różnymi modlitwami, ale jest to z najprostszych modlitw. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. To zawsze się można modlić. Czy jestem w grzechu, czy jestem w stanie łaski, zawsze mogę wołać: Panie, zmiłuj się nade mną. Piękna modlitwa. Zobaczmy, nie trzeba książeczki do tej modlitwy nawet. A mogę ją zawsze mówić, nawet jak sobie idę drogą właśnie w ten sposób. Tak śpiewaliśmy w psalmie. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Byłem kiedyś w Krakowie na takim koncercie. To był chrześcijański koncert. Stanął Tomek Budzyński na, przed mikrofonem. Za nim stał, jeszcze pamiętam, kardynał Macharski, tam inni purpuraci. I on mówi tak: witam wszystkich grzeszników. I tak się obejrzał, do tyłu się obejrzał na tych biskupów tam i mówi: nikogo nie pominąłem. Nie musiał witać prezydenta miasta Krakowa, który tam był, nie musiał witać, prawda, jakieś eminencje, ekscelencje. Dzisiaj jest bardzo demokratyczny dzień. Dzisiaj wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy jesteśmy posypani popiołem, bo wszyscy jesteśmy grzesznikami. Zobaczcie, że ta prawda tak naprawdę to nas wyzwala. Ja nie muszę być doskonały, bo nie jestem doskonały. Ja nie muszę się wywyższać nad kogoś, że on jest większy grzesznik niż... Nie muszę, po co? Ja mam dzisiaj przed Bogiem stanąć w pokorze i dać głowę schylić, żeby, żeby popiół spadł na moją głowę, który mówi o mojej kondycji każdego z nas. To jest bardzo demokratyczny dzień. Do komunii nie może przyjść każdy. Do posypania popiołem każdy może przyjść. Nawet w ten dzień chyba więcej ludzi idzie do kościoła niż w niedzielę. Chociaż to nie jest święto ani obowiązek. Ale myślę, że potrzebujemy takiego właśnie przyznania się do grzechu, do grzeszności, aby zawołać: Jezus, zmiłuj się nade mną. To jest pierwszy krok nawrócenia. I dzisiejsze Słowo Boże wzywa nas do pojednania. Pojednajcie się z Bogiem. Pojednajcie się z Bogiem. I zobaczmy, że pierwszym krokiem pojednania się z Bogiem jest pojednanie się z człowiekiem. Jezus mówi, zanim przyniesiesz swój dar przed ołtarz, to go tu zostaw, a najpierw wróć i pojednaj się z Bogiem. Niektórzy teraz mówią, że nie wiem, w ich sercach pojawia się nienawiść, na przykład do Putina, czy tam do kogoś, do Rosjan, bo wywołali wojnę. Ta wojna ta do, trwa do dwa tysiące czternastego roku, tam w tym Donbasie. To cały czas trwa wojna. My się teraz obudziliśmy, teraz dopiero nienawidzimy. Czy chrześcijanie może nienawidzieć? Czy może mówić, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy, i przystępować do komunii? Czy może dostać rozgrzeszenie, jak podtrzymuje nienawiść w swoim sercu?
No nie może. Uczucie nie jest grzechem. Ja mogę na kogoś się pogniewać, mogę przeżywać trudność w relacji z kimś, ale nie mogę pielęgnować nienawiści, nie mogę mówić słów nienawiści. Nie mogę się tym, nie wiem, chlubić, że kogoś nienawidzę. Nie mogę wtedy przystępować do ołtarza pańskiego. Jako chrześcijanin nie mogę, tak robią ci, którzy nie wierzą w Boga. Chrystus wisi na krzyżu, umiera i mówi przebacz, bo nie wiedzą, co czynią. My nie wiemy, czy ten Putin wie, co czyni, czy nie czyni, to nie jest nasza sprawa. My mamy prosić Boga o przebaczenie i być ludźmi pojednania, Chrystusowymi, abyśmy na próżno nie przyjmowali łaski Bożej, bo wtedy dopiero Pan Bóg nas wysłucha i nasza obecność będzie Mu miła. Dzisiaj taki dzień jest czas w ogóle już od początku tej wojny, czas, gdzie wielu z nas dzieli się różnymi dobrami. Niektórzy się oburzają, że wszędzie piszą, żeby nowe rzeczy dawać ubrania. No ale myślę, że trzeba to tak posłuchać i tak to nie będę, nie będę tłumaczyć dlaczego, ale to jest ważne. Jak czynimy jałmużnę, to ciekawe, że właśnie to Słowo Boże mówi tak, żeby nie trąbić przed sobą, żeby, nie, nie, żeby to Pan Bóg o tym wiedział, niekoniecznie wszyscy dookoła. Myślę, że warto to Słowo Boże potraktować dosłownie, żeby moja modlitwa była w ukryciu. Czy jak nikt nie widzi, łatwiej się modlić w kościele, ale czy się modlę w domu? Trudniej się modli w domu. Tu sąsiad za ścianą radio puszcza, tam ktoś wierci, tu dzieci wołają, czy coś tam. Nie? I, i wtedy, a jednak ważne, żebyśmy się modlili wtedy, kiedy nikt nie widzi. Mieliśmy teraz te dni adoracji czterdziestogodzinnej, można było do kościoła przyjść. Cały czas mamy tą kaplicę adoracji. To jest, to są te miejsca takie, kiedy nikt za bardzo nie widzi. Tam tłumy nie przychodzą do tej kaplicy. Także zachęcam, żebyśmy to tak potraktowali. Jałmużna w taki sposób, modlitwa, kiedy nikt nie widzi, jak poszczę. My dzisiaj, państwo starsi, to pamiętają, jakie kiedyś były posty. Że to rzeczywiście ludzie pościli o chlebie i wodzie. Wiem, że mój dziadek tak pościł. Że to dzieci widziały, nie? Że to mama opowiada, że tak to, tak to było. Dzisiaj mamy taki post, że mamy sery lepsze niż wędliny, zdrowsze. Ryby, jakie mamy, bardzo dobre. Nie? Więc dzisiaj jest wezwanie do postu. Może się zastanowię, co takiego ofiaruję, co będzie moją ofiarą, jakimś takim wyrzeczeniem, yy, które ofiaruję Panu Bogu. Myślę, że warto wracać. To jest dosyć ekstremalne, może o takim chlebie, wodzie czy herbacie, ale taki post czasem trzeba, myślę, też podjąć, a powody mamy. I to jest jakieś takie, myślę, że wyzwalające i przygotowuje nas do tego, żebyśmy naprawdę byli ludźmi pokoju. I jak tak pościmy, to wtedy widzimy, jak nas ciągnie do jedzenia, do czegoś tam, do jakichś, nie wiem, czy do telewizora, do różnych spraw. Wtedy widzimy nasze zniewolenia. Wtedy widzimy, jak coś ma nas we, we władzy, jak nasze przyzwyczajenia stają się jakimiś nałogami.
Także dobrze, żebyśmy dzisiaj, przyjmując to posypanie głów popiołem, weszli na drogę pokoju, czyli sami byli ludźmi pokoju, pojednania. I powiem tylko to, co jest oczywiste, że to zaczyna się naprawdę bardzo często od słów. Zobaczmy, i w naszej polskiej przestrzeni w ostatnich latach pojawiło się takiego, jak to się mówi dzisiaj, hejtu, czy nienawiści, złych słów pisanych, mówionych. Jak to sprawia, że to wpływa na nas. Jak to łatwo od słowa potem do czynów. Żebyśmy unikali słów nienawiści. My się czasami zdenerwujemy. Mąż powie coś żonie, żona powie mężowi, potem się poprzepraszają, albo nie, cicho siedzą. Cicha msza jest, nie? Różnie to jest, ale wiem, że te słowa coś robią. Więc ważne, żebyśmy nawet, nie wiem, oglądając telewizję, powstrzymywali się od słów nienawiści. Czasami są powody, ale to zobaczmy, że to nic dobrego nie robi. Ktoś powiedział, że brak przebaczenia to jest tak, jakbym ja wypił truciznę z nadzieją, że to zaszkodzi temu komuś innemu, kogo nienawidzę. No wiemy, że to nam zaszkodzi. Nigdy nienawiść nie robi nic dobrego. Także popatrzmy na dzisiaj, dzisiaj na, na tą Ewangelię, możemy jeszcze do niej sięgnąć i prosząc Pana Boga o to, żebyśmy byli ludźmi pokoju, a Bóg dokładnie widzi to, co jest w ukryciu. Czyli Bóg zna moje serce. Bóg wie, co jest w moim sercu. Ktoś inny może inaczej mnie osądzać, ale Bóg dokładnie zna moje serce. I w tym jest, myślę, cała nadzieja i ufność nasza. Amen.